Rodzaju, przepraszam, że tak nazwę, atrakcje, których oni też szukają, gdy organizują eventy na zlecenie swoich klientów na przykład, więc tu mogą przyjść się inspirować, chociażby szukać nowych nowinek na catering, inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to także wydarzenie dla nich, więc będzie co robić. No dobrze, to teraz już takie przyziemne sprawy, godziny otwarcia. Mówimy, zaczynamy w sobotę, dwudziestego piątego stycznia o godzinie dwunastej i o której w sobotę kończymy?
Kończymy o godzinie dwudziestej drugiej i przez cały dzień jest szereg, szereg atrakcji, więc w zależności od tego, kiedy, kiedy odwiedzający festiwal znajdą czas, warto przyjść już, już wcześniej, od dwunastej bardzo wiele się na festiwalu będzie działo. Kończymy o dwudziestej drugiej. W niedzielę zaczynamy o dwunastej i kończymy o dwudziestej i w niedzielę jest bardzo ciekawy panel dyskusyjny, tematyczny Wegewawa.
Hmm?
I chciałbym, żeby Grzegorz tu opowiedział trochę o, o kilku pu- takich najmocniejszych punktach tego programu, bo udało się zebrać tutaj naprawdę taki dream team osób związanych z tym nurtem wegetariańskim warszawskim.
Znaczy Wegewawa, akurat to hasło słusznie wymyślił Piotr, ale no, Warszawa jest w tej chwili w czołówce miast światowych, jeśli chodzi o e, trendy wege. I ja mając też w rodzinie wegetarianki, konsultowałem tutaj poszczególnych uczestników e, naszych spotkań, paneli, warsztatów i tam tylko dostawałem cały czas rącz, rączka w górę, że jest okej, że jak będą roślinnie jemy, jak będą krowarzywa, jak będą wege siostry, okej, tata, jest okej, jest plus, tak?
Hmm. Hmm.
Więc cały ten, jest Grzegorz Łapanowski z nami też, więc ten cały set, można powiedzieć, programów związanych z nowymi trendami w odżywianiu, które w Warszawie są strasznie widoczne. Jeszcze kilka lat temu w wielu restauracjach w ogóle nie było pozycji wege. Dzisiaj nie ma restauracji, która nie ma pozycji wege, bo to jest po prostu aż nie biznesowe po prostu, tak?
Tak. Hmm.
Natomiast i ten cały nasz jakby set spotkań wege będzie prowadziła Aga Kozak, no kobieta absolutnie przebojowa, świetna dziennikarka Wysokich Obcasów i Wyborczej, też niezwykle oddana tej tematyce. Po drodze jeszcze mamy spotkanie z Magdą Grzebyk, czyli krytyka kulinarna, to znana chyba tutaj słuchaczom, bo to bardzo kreująca, że tak powiem, też trendy, można powiedzieć, turystyki głównie kulinarnej.
Hmm.
No, będzie też gościem akurat Justyny Adamczyk, będzie też Aga Kręglicka, to szykują się same gwiazdy, co tu dużo gadać.
Mhm.
No i e, taka rzecz, która na pewno dotyczy branży, bo e, ich książka była e, wydarzeniem w branży, czyli Gościnność, sztuka dobrej obsługi w gastronomii. To Patrycja Siwiec i kolega Pawłowski będą opowiadali, Adam oczywiście, będą opowiadali o nie tylko o tej książce, ale o efektach, czy też o mm, rezultatach swoich badań, jak być gościnnym, bo ta nasza gościnność, no musimy ją rozwijać po prostu.
No i jeszcze ja dodam bardzo ciekawy panel prowadzony również przez Justynę Adamczyk, redaktor naczelną Żółtego Przewodnika Goemio, pod tytułem Era Kobiet, szefowe kuchni na restauracyjnym topie. I tutaj będziemy gościć znaną i lubianą Katarzynę Bosacką, znaną między innymi z programu Wiem co jem w T V N Style.
Wiem, co jem.
Będzie Oliwia Bernady, szefowa kuchni i felietonistka programu Top Chef oraz Ewelina Łapińska, więc zapowiada się też bardzo ciekawy panel. Warto, warto być w niedzielę. To akurat o godzinie szesnastej trzydzieści.
Bardzo dużo świata naprawdę gastronomicznego tam będzie, więc po prostu nie wypada tak naprawdę e, całej reszcie e, warszawskiej gastronomii, ale nie tylko, bo zapraszamy całą polską gastronomię, aby się zjechała tego dnia tak naprawdę do Warszawy e, i no, zobaczyła, czym żyjemy.
Dokładnie.
Tak? Panowie, my zaczęliśmy mówić o tym, jakie są godziny, więc ja tylko przypomnę, sobota od dwunastej do dwudziestej drugiej, niedziela od dwunastej do dwudziestej. A teraz ceny biletów. Wiemy, że przygotowaliście chyba dwa rodzaje biletów, tak?
Dwa rodzaje biletów. Bilety zaczynają się od dwudziestu złotych. W ramach tego biletu jest wejście na teren jakby festiwalu i możliwość jakby skorzystania z oferty festiwalowej. Festiwal będzie również posiadał, będzie w takiej formule targowej, więc będzie można dokonać, nie tylko spróbować, ale dokonać zakupów ciekawych produktów, takich, które nam przypadną do gustu. I w ramach tego biletu też będzie można wziąć udział w omawianych przez nas różnego rodzaju prelekcjach, panelach i warsztatach.
Mhm.
Tutaj decyduje kolejność zgłoszeń, także nie.
Znaczy to trzeba przy rejestracji od razu jakby, rozumiem, zadeklarować, tak?
Trzeba, tak, na, przy wejściu na festiwal będą rozdawane mapy festiwalowe ze szczegółowym programem, będzie wiadomo kiedy i gdzie co się odbywa i tam y, trochę w myśl zasady kto pierwszy, ten lepszy, bo sale mają ograniczoną pojemność, będą, będą goście mogli w tych wszystkich panelach uczestniczyć.
Że... Mhm. Mhm.
Szczegółowy program znajduje się na stronie w w w kropka jedz pij warszawo kropka p l. Warto zajrzeć na tą stronę i uzyskać wszystkie szczegóły. To, na co warto jeszcze zwrócić uwagę, że festiwal jest dla osób pełnoletnich,
Mhm. E, tak, to zdecydowanie, także proszę pamiętać, że nie planować tutaj rodzinnego wyjścia z dziećmi poniżej osiemnastego roku życia.
Ale maturzyści już mogą chyba.
E,
Większość.
większość tak, większość tak, więc
Tylko żeby im nie przeszkodziło w nauce do matury.
no, do matury jeszcze, do, <laughs> tak, żeby się nie przejedli, do matury jeszcze daleko.
żeby się nie przejedli.
E, Ale dobrze, dwa rodzaje biletów, powiedzieliśmy sobie o tym bilecie za dwadzieścia złotych, a ten droższy bilet?
Bilet za siedemdziesiąt złotych zawiera pakiet degustacyjny i w ramach tego pakietu degustacyjnego będzie można spróbować pięciu wybranych przez siebie produktów w strefie na zdrowie.
Okej. E, miejsce. Wiemy, że Pałac Kultury i Nauki, któreś piętro, tam wejście główne, tak?
No wejście, wejście główne od Marszałkowskiej, no i cały parter. Cały parter i jeszcze sala Rudniewa na tak zwanym czwartym piętrze, ale to będą tam hostessy, oznaczenia, traficie Państwo bez, bez, bez żadnego kłopotu.
Hmm. Znaczy, rozumiem, główne wejście od razu będzie was widać. Tak, cały, cały festiwal.
Będzie nas od razu widać, główny hol od ulicy Marszałkowskiej. Myślę, że sam Pałac Kultury stanowi dość dużą atrakcję. Warto zobaczyć te owiane legendą miejsca i wnętrza. Między innymi będziemy też mieli dostęp, dzięki uprzejmości Zarządu Pałacu Kultury i Nauki, zobaczyć najdłuższy stół biesiadny z czasów P R L, przy którym zasiadali partyjni dygnitarze. To w jednej ze stref też taka atrakcja będzie, więc, więc sam pałac też no, jest tutaj, jest pewnym aktorem.
Też jest aktorem, też jest aktorem tego spektaklu.
Tak.
Tak, no to wspaniale. Naprawdę zapowiada się smakowicie, no co tu dużo mówić. Myślę, że moglibyśmy dużo sobie o tym opowiadać, ale nie taka jest idea akurat tej audycji. Mieliśmy zapowiedzieć i wydaje mi się, że w pigułce udało nam się przynajmniej wyeksponować te najważniejsze elementy i rzeczy i zachęcić Państwa do tego, żeby rzeczywiście w sobotę, niedzielę udać się na to wydarzenie. I jeszcze jedną rzecz chciałbym zapytać, bo mówiliśmy o tych biletach dwadzieścia siedemdziesiąt złotych. Czy to jest bilet na jeden dzień, czy to jest bilet, który upoważnia do wejścia jednego i drugiego dnia?
Bilety są jednodniowe, w zależności od tego, kiedy kto będzie miał ochotę nas odwiedzić. Zapraszamy. Bilet dotyczy soboty bądź niedzieli.
Hmm? Panowie, dziękuję Wam bardzo za przybycie i za tak wyczerpujące informacje. Widzimy się w takim razie w weekend. Trzymamy kciuki, żeby to się wszystko udało i przede wszystkim trzymam kciuki, żeby ta impreza no, rozrosła się do trzydziestu dni, tak jak to było w tysiąc dziewięćset drugim roku. E, jeszcze dwa słowa.
Chciałem tylko dodać, że ponieważ bilety rozchodzą się jak przysłowiowe ciepłe bułeczki, warto nie zwlekać. Nie mamy dzisiaj pewności, planujemy sprzedaż biletów w kasach festiwalowych, natomiast patrząc na tempo sprzedaży biletów, zachęcamy do wejścia na stronę e bilet kropka p l, żeby przyjść już na festiwal z wydrukowanym biletem i mieć gwarancję, że na festiwal się dostaniemy.
Mhm. To jest jakiś limit, tak? Planujecie?
Jest limit, bilety są ograniczone, jest ograniczona ilość, także yy, wydarzenie odbywa się w
Mhm.
Znaczy w trosce o bezpieczeństwo po prostu
zamkniętych. Tak.
Rozumiem, tak. No są pewne wymogi, przepisy i tak dalej.
naszych gości.
Tak.
To zdecydowanie zachęcamy. Słuchajcie, drodzy słuchacze, wszystkie informacje, e, stronę internetową, program tego wydarzenia, plus gdzie kupić bilety, znajdziecie pod tym naszym podcastem, więc jakby poprowadzimy was za rączkę, jeżeli chcecie to kupić, a poza tym wydaje mi się, że jeżeli w naszą wspaniałą wyszukiwarkę wpiszecie Jedz, Pij, Warszawo, to od razu wam wyskoczy ta informacja na temat festiwalu.
Zapraszamy też na nasze profile social mediowe, na Facebooka Jedz Pij Warszawo oraz na Instagram.
Dziękuję panowie wam bardzo jeszcze raz. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To była audycja pierwszego na świecie Radia Horeca. Znajdziesz nas na w w w kropka horeca b c kropka p l.